A co ma być? Tylko lepiej.
My kochamy symbole, więc choć pusto w stodole, narodowy wciąż krzepki w nas duch. Orzeł dostał koronę, święto wedla zniesione, Europo, czekamy twój ruch. Choć dzieweczka nie słucha, gęsto krąży siwucha, z czubów tęgi unosi się kurz. Cóż, że cienko się wszędzie, będzie lepiej, bo będzie, będzie lepiej, bo będzie i już. Pi, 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 bracie, pi, na starość torba i kij. Pi, pi, na krzywy ryj.
Dumnie jak chrząszcz trzcinie brzmi.
Hajże bracia sokoły, na te puste cokoły, teraz nasza kolejka na wzlot. Czyśćmy skrzydła i buty, obstalujmy surduty, kupmy jakiś preparat na pot. Czas na pierwszy krok w chmury, dzisiaj nasze są mury, podniesiemy z ulicy rząd dusz. Ciemno, głucho jest wszędzie, ale lepiej tu będzie,
Będzie lepiej, bo będzie i już. Pi, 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 bracie, pi, na starość torba i kij. Pi, pi, na krzywy ryj, dumnie jak chrząszcz trzcinie brzmi.
Furda dawne kłopoty, kiedy w ręku róg złoty, na łbie czapka, w niej pęk pawich piór. Lśni jutrzenka swobody, podziwiajcie narody, dziś sarmata posłuży za wzór. Sursum corda ułani, któż nam teraz przygani, my wybrani, orkiestra grać tuż. Nie ma weta w tym względzie, będzie lepiej, bo będzie, bo kochają nas wszędzie i już!
Będzie lepiej, bo będzie, będzie lepiej, bo będzie, bo kochają nas wszędzie i już.
Kochani, będzie lepiej, ponieważ wszyscy nas kochają, kochają nas!
Będzie lepiej, bo będzie, będzie lepiej, bo będzie, bo kochają nas wszędzie i już.
Będzie lepiej, kochani, będzie lepiej, kochani, będzie
Będzie lepiej, bo będzie, będzie lepiej, bo będzie.
Niech w opiece nas ma anioł stróż.